Witajcie kochani, dzisiaj mamy wymianę zdrapkową z Anią z kanału Niula ze Szczecina. Bardzo polecam kanał, bardzo fajnie prowadzi. Jest to moja w ogóle pierwsza wymiana, tak naprawdę. I bardzo się cieszę, że Ania się zgodziła. Umówiliśmy się z Anią na, za, na zdrapeczki za dwie dyszki. Niestety widzicie, już jest otwarte, bo zaczęłam, można powiedzieć, nagrywać. Okazało się, że się nie nagrywa, ale już otworzyłam, więc nie będę zalepiała i udawała, że otwieram jeszcze raz. Nie ma takiego, takiej potrzeby i sensu. No więc zobaczymy, co tam Ania zapakowała, bo widziałam, że i czuję, że nie tylko zdrapeczki, ja też jej parę drobiazgów dorzuciłam. Tak, nie wiem, czy widzicie. Niestety mam niski statyw, taki wiecie, ręczny. I nie mogę oddalić, bo jest na maksa oddalona. O. Zobaczcie. Widzę gadżeciki lotto. Fajnie, fajnie. Cieszę się, bo zobaczmy, bo też chciałam takie wziąć w swojej kolekturze, ale oczywiście, no nie wiem. Powiedzieli, że nic nie mają, absolutnie nic. No to nie wiem. Nawet żadnych tych zakładek takich, wiecie, co się wkłada z drapeczki, żeby się tam nic nie stało. Patrzcie, mamy długopisik, ołóweczek, żeby było widać. Co tu jest jeszcze? O, balon. <laughs> No proszę, Eurojackpot. Że balony w Lotto mają, to nie miałam pojęcia. Multi, multi. Zaraz to przybliżę. Smycz, oczywiście przyda się na klucze. Fajne, super. Cieszy mnie to. Widzicie? O. Oczywiście lotto też. Ojej, jak się świeci. Czekajcie, zasłonię troszkę. Widzicie? Niebieska, ładna. Mój ulubiony kolor. Słabo widzicie, bo tutaj lampa mocno daje. Żebyście widzieli. O, cyk. Że to odkładamy. Dalej zobaczmy, co mamy. Lubię takie rzeczy. Chcę przegryźć. Też kupuję sobie. Bardzo fajnie. Dokładła. Będę tak może wyciągała. Mamy tutaj jeszcze maseczkę. Przyda się. Oczywiście. Teraz się w domu prawie siedzi, to tu zameczki do pochrupania.
Skitelsiki też lubię. Kto nie lubi? <laughs> Śmiejżelki. Też fajne. Gdzie widać? No tak mniej więcej. Czekajcie. Ostrość jest dobrze. I oczywiście zdrapeczki, już Wam pokazuję. Puściutko, żeby nie było. Odkładamy. I mamy tak. O, takich rzeczy też u mnie nie ma. No u mnie w ogóle w punkcie lotto nic nie ma. Więc no, nie mogłam nic dorzucić. A chciałam, uwierzcie. Mamy pocztóweczkę. Też jej wys-, też wy-, Ani wrzuciłam do koperty. Też lubię takie rzeczy. Również się cieszę bardzo, że z naszej wymiany, że się zgodziłaś. I też mam nadzieję, że moje zdrapeczki przyniosą Ci szczęście. Pozdrawiam Cię też. Dobrze, i tutaj mamy zdrapeczki. Patrzymy. Właśnie o tej <laughs> mówiłam w ostatnim odcinku, że nie, nie pamiętam nazwy. Win Go. Nigdy w nią nie grałam. Tak naprawdę, no, nie wiem, czy wstyd się przyznać, ale nie grałam i będę musiała zobaczyć, o co w niej chodzi. Mamy dwa razy super vabank, cztery szybkie pięćdziesiąt oraz ulubiona zdrapeczka Ani Superlinie. Też nie mam szczęścia, a wiem, że Ania ma szczęście, szczęśliwą rękę do zdrapek, bo oglądam jej filmiki i widzę. Więc może i mnie też się poszczęści. Dobrze, ja tu uprzątnę i przechodzimy do drapania. Dobrze, mamy uprzątnięte, zdrapeczki przygotowane, jak widzicie. Te zostawimy może na koniec, bo je podrapię, żeby nie tracić waszego czasu. Oczywiście z, i z Anią umówiliśmy się na dowolne zdrapeczki, jakie chcemy, wybieramy. Nie było ustalone. Dobrze, zaczynam może super vabank. Cyk. No, ostrość łap się. Dobra. Aha. No tak, moja liczba. <laughs> Na razie nie ma. dwadzieścia pięć blisko. trzydzieści nie ma. dwadzieścia, szesnaście, trzynaście, dwadzieścia trzy. Blisko, ale jednak daleko. <laughs> jedenaście, piętnaście, dwadzieścia sześć, dwanaście, dwadzieścia dwa. No niestety to jest przegrana. Gdzie tu są te kontrolne? A, dobra, nieważne, i tak jest przegrana, widzimy. Dobra. Kolejna. Szukamy numeru trzydzieści.
szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, siedemnaście, jedenaście, dwadzieścia sześć, dwanaście, trzynaście, dziewiętnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, piętnaście, dwadzieścia dziewięć blisko i dwadzieścia cztery również przegrana. No niestety. Dobrze, lecimy szybkie pięćdziesiąt. Po kolei. Sprawdzimy bonusika może. Diament. No niestety. Pusta. Kolejna. Może dwójeczka będzie. Mamy dwa złote. Sztabka. Mamy jedną wygraną. Dwa złote. Mamy kolejną wygraną. Czyli kolejne dwa złote. Dukaty. Dwa złote jest, jest. Ostatnie szybkie pięćdziesiąt. Ta jest niestety puściutka. Dobrze. Na razie mamy dwie wygrane. Dobrze. Teraz podrapię sobie i zaraz do Was wracam. Jak widzicie, planszę pierwszą zdrapałam, żeby zobaczyć, o co w tym chodzi, ale z tego, co tutaj widzę w legendzie, to nie wygrałam nic, tak? Bo musi być pionowo, poziomo, ukośnie, rogi albo X. Tu nie ma nic. Brakuje jednej, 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 jednej. No okej, dobra, to tam już mniej więcej wiem. Na przyszłość będę wiedziała. Dobrze, zaczynamy z planszą drugą. sześćdziesiąt jeden, czterdzieści siedem, trzydzieści cztery, dziesięć. Nagrywa się, bo powiadomienie dostałam, tak dobrze. dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt siedem. Dobrze, że Ania wrzuciłaś mi tą zdrapeczkę, bo sama nie wiem, czy bym się na nią zdecydowała, bo właśnie nie wiedziałam, o co w niej chodzi. I tak nie fajnie drapać, żeby głąba siebie nie zrobić. No ale już wiem, no to już jest spoko. czterdzieści dziewięć, czwórka, ósemka, siedemdziesiąt jeden, dwanaście, gdzie jest to dwanaście? No ślepa, aha, tu jest, dobra, boż. Ślepa. czterdzieści dwa, czterdzieści cztery. No niestety mamy stop. I też chyba tak, nic nie jest wygrane. Nie ma, nie ma. Nie, nie, nie ma. Mm-mm. Jeszcze bonus. Musi być win go, tak? Ale same win i gwiazdka. Kontrolne, tak, to jest puste, bo raczej by były takie same, ok? To jest puściutka. Przechodzimy do super linii. Za chwilę wracam, podrapię trochę. Już trochę podrapane. Jak widzicie, na razie nic się nie trafiło. Jeszcze zobaczymy cztery znaki. Sprawdźmy. Dużo pustaków było. Pustych tych y, symboli właśnie. Mam nadzieję, że niczego nie ominęłam, bo mi się to zdarza. Dopiero później zobaczyłam. Mamy słonika.
Ostatnie dwa znaki. Piłki, piłki nie widziałam w ogóle. No widzicie, kości tu jeszcze nie zdrapałam. I ostatni. Uwaga. Tęcza. Tęcza nam nic nie daje. No niestety. Tak, różne znaki. No niestety. Więc tak. Oj. No tak, widzicie, taki statyw właśnie. Chwiejny. Dobra. O. Drapeczki przegrane. I dwie wygrane. cztery złote w sumie. No nic, to są tylko drapeczki, pamiętajmy, są nieprzewidywalne. Z nimi nigdy nie wiadomo. A że ja właśnie widać yy, z, od innych rąk też nie mam szczęścia. No to już, już, już takie moje, nie wiem, jak to powiedzieć, szczęście. <laughs> No i dobrze. To jeszcze raz dziękuję, Aniu, za, yy, za wymiankę. Mam nadzieję, że tobie pójdzie lepiej. Trzymam kciuki. Mimo że mam pechową rękę, to mam nadzieję, że... Znaczy, pani wybierała, ale mam nadzieję, że dobrze ci pójdzie. Lepiej ode mnie. Mam nadzieję, że to nie była ostatnia wymiana. No. Yy, dziękuję, kochani, za oglądanie. Wpadajcie do, na kanał Ani, Niula ze Szczecina, przypominam. Yy, przypominam też o konkursie trwającym do poniedziałku. No i to by było na tyle. Dziękuję jeszcze raz. Zostawiajcie łapeczkę w górę, jeżeli się podobało, subskrypcję. Aha, yy, jeżeli co do kolejnego konkursu, bo zapomniałam powiedzieć wtedy, wtedy wcześniej, yy, to planuję na pięćset subskrypcji. Jeżeli uda się dobić, to będzie kolejny konkurs, szybciej niż ten. No, to by było na tyle. Życzę Wam miłego dnia i pa pa!